Hej, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażemy Wam, jak przygotować uszka z kapustą i z grzybami. Pewnie mało jest osób, które nie wie, co to jest za potrawa. Wobec tego przypominam, że uszka z kapustą z grzybami to jest chyba jedna z najbardziej ulubionych i wyczekiwanych potraw, które to jemy z barszczem w Wigilię, a dla szczęśliwców, jeżeli coś zostanie, to i w pierwszy dzień świąt. Do przygotowania uszek będziemy potrzebowali około szklanki suszonych grzybów, które ja już tutaj moczę przez całą noc w zimnej wodzie, około 30 deko kiszonej kapusty, cebulę, olej, sól i pieprz. Z tych składników przygotuję farsz. Natomiast do ciasta będę potrzebowała 2 szklanki mąki pszennej przesianej przez sitko, jedno jajko, letnią wodę, no i oczywiście sól. Przygotowania uszek rozpocznę od tego, że zarówno grzyby, jak i kapustę, oczywiście osobno, będę gotowała przez 40 minut, do czasu, kiedy grzyby staną się miękkie i kapusta. Potem je odcedzę i będę kroiła w drobną kostkę. Grzyby i kapusta już się gotują, a ja w tym czasie przygotuję kolejny składnik, czyli cebulę. Pokroję ją w kostkę i podsmażę na rumiany kolor na patelni. Pamiętajcie, że składniki do uszek z racji ich wielkości muszą być dosyć drobno pokrojone. To nie może być duża kostka. Cebulkę mam już usmażoną w drobną kosteczkę, jak również kapustę i grzyby. Jedno i drugie odsączyłam i teraz będę kroiła w jak najmniejsze części. Kapustę mam już pokrojoną, spójrzcie. Nie bez powodu jest na patelni, ponieważ dołączę do niej pokrojone grzybki i cebulę i wszystko razem będę jeszcze dusiła. Natomiast w tej chwili zabieram się do krojenia drobną kosteczkę grzybów. Kończę kroić już grzybki. No jest to żmudne zajęcie. Jeżeli macie chęć, możecie przekręcić je przez maszynkę, jednakże wtedy konsystencja ich się zmienia. My jednak wolimy pokrojone w kostkę. Teraz dodaję podsmażoną cebulkę Sól do smaku, pieprz, nie za dużo. I wszystko, całość razem wymieszam, a następnie podsmażę około 10 minut. Farsz mam podsmażony. 10 minut to jest taki maksymalny czas, może nawet krócej. Przełożę go teraz do miseczki, żeby wystygł. Zapewniam Was, że podsmażona kapusta z grzybkami nadaje zupełnie innego aromatu i smaku do tego farszu. Oczywiście jeszcze go doprawiłam. On teraz sobie stygnie, a ja w tym czasie przygotuję uszka. Uszka, moi drodzy, przygotowuję z takiego samego przepisu, z jakiego robię pierogi. Oczywiście możecie zobaczyć, mam taki przepis pierogi ruskie, tam jest dokładnie opisane jak. Teraz dla przypomnienia, tak jak mówiłam, 2 szklanki mąki, jedno jajko, odrobinę oleju, oczywiście sól i troszkę letniej wody. Nie powiem Wam dokładnie ile, bo zawsze stosuję zasadę tyle, ile zabierze, czyli tyle, ile będzie potrzeba do wyrobienia elastycznego ciasta. Po zawiązaniu się mąki z wodą będzie można je wyrabiać. Ciasto jest już prawie gotowe. Pozostałą część wyrobię na blacie i będę je wyrabiała, aż będzie wszystkie składniki się jednolicie połączą. Ono jest elastyczne dzięki olejowi. A następnie przy pomocy wałka będziemy rozwałkowywać. Mam już gotowe ciasto. Odkroję część, którą będę wyrabiać. Resztę odłożę na powierzchni posypanej mąką i przykryję ściereczką, żeby nie wysychało. O, w ten sposób. Natomiast tę część będę rozwałkowywać.
Daję mąkę, żeby się nie posklejało i rozwałkuję grubości około 2-3 mm. Mój placek jest już rozwałkowany. Teraz wytnę na nim kwadraty. Najlepiej, żeby było równe. Dlatego odcinam boki, których nie będę używała. Bardzo elastyczne ciasto wyszło. A całość teraz pokroję na w miarę równe kwadraty. Myślę, że jeszcze jeden wyjdzie. Ok. Kwadraciki mam gotowe. Wyszło nam tutaj 16 sztuk, jak dobrze liczę. Przejdę teraz do nakładania farszu. Tą stronę mam bardziej obsypaną mąką, wobec tego skupię się na tej. Nakładam niewielką ilość farszu i takie uszko zamykam po przekątnej, łapiąc same brzegi tego wyciętego kwadrata. O, proszę, jest już niemal gotowe. Teraz na zakończenie przykładam palec, zawinam jeden róg, drugi róg i dociskam. Proszę bardzo. Mam gotowe uszko, które wykładam na blacie posypanym mąką. I zabieram się do przygotowania kolejnego. Nakładam farsz, zlepiam boki dosyć dobrze, żeby się w trakcie gotowania nie podlepiały. Przekładam palec, zawijam jeden róg, drugi róg, dociskam i proszę. O, czasami trzeba troszkę mocniej. Kolejne uszko gotowe.
Wszystkie uszka mamy już przygotowane. Jak dobrze policzyłam, a się nie pomyliłam, to wyszło ich ponad 70, około 75. I teraz tak, zdradzę Wam, co zrobię z taką dużą ilością uszek, bo przecież nie ugotuję ich od razu. W pierwszej kolejności posypuję sobie deseczkę mąką, na którą wyłożę uszka, tak żeby się nie sklejały ani ze sobą, ani z podłożem. I takie uszka włożę do zamrażalki na około 5-6 godzin. Często jest to cała noc. Po tym czasie wyjmuję je dosłownie na 2-3 minutki i wsypuję wszystkie do takiego plastikowego pojemnika. Wejdzie ich tu troszkę, więc taką czynność mogę zrobić na dwóch, na trzech deseczkach, w dwóch czy trzech komorach zamrażalki, w zależności od tego, ile w danej chwili mam miejsca. Natomiast w ten sposób mogę przygotować uszka zdecydowanie wcześniej przed świętami, a ponieważ też robimy nie tylko dla siebie, a często i dla rodziny, to tych uszek sporo nam wychodzi. I tak jak mówiłam, tak przygotowaną tackę wkładam do zamrażalki na około dobę, a potem przysypuję do pojemnika. Natomiast w tej chwili część uszek ugotujemy. I jak to zrobimy? Już Wam mówię. Mam tutaj w garnku wrzącą wodę, posoloną oczywiście, i wrzucam swoje uszka do takiej osolonej wody. Nie za dużo, ponieważ też nie mogą się posklejać. I gotuję około 2 minut od czasu, kiedy wypłyną na powierzchnię. Od czasu do czasu też mieszając. Minęło już 1,5 minuty. Wyłączam uszka i wyjmuję ją na talerz. Za chwilę podam je z barszczem. Uszka już gotowe. Zaleję je barszczem. Barszcz jest dosyć pikantny. Dałam dużo pieprzu, taki właśnie lubię. Zapraszamy Was do wspólnego gotowania. Oglądajcie nasz kanał na YouTubie, na Instagramie, a także na Facebooku. Domowe gotowanie smacznie i tanio. Życzymy Wam smacznego.